Rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień dwudziesty ósmy. W zjednoczeniu z sercem Jezusa i mocą Jego miłości. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi to nie jest mój indywidualny, prywatny akt. Łączę się z sercem Jezusa i poświęcam się Maryi mocą Jego miłości. W zjednoczeniu z sercem Jezusa, to znaczy w zjednoczeniu z Eucharystią. Serce Jezusa bije w Eucharystii. Eucharystia jest tajemnicą całkowitego oddania. Przez Komunię Świętą Jezus mówi do mnie: jestem cały Twój. Ojcze Wenanty, który prowadziłeś życie ukryte na wzór Jezusa i Maryi, wypraszaj nam łaskę życia w pokorze i cichości. Z nauczania ojca Wenantego o życiu ukrytym Jezusa. Postaw się myślą w obecności Jezusa Chrystusa, tak jak gdybyś Go oglądał oczyma swymi. Przypatruj się wszystkim etapom tego prostego żywota, badaj wszystkie cnoty rozwijające się w nim z wiekiem. Pokorę, która sprawia, że Chrystus przedkłada życie skromne, ukryte w zakątku rzemieślniczego warsztatu nad żywot apostolski pełen chwały. Oderwanie, przy którym tak radośnie ponosi najdotkliwszy niedostatek co do pokarmu, odzieży, mieszkania, słowem całą nędzę ludzi ubogich. Miłość, która serce Jego przejmuje litością nad nędzą człowieka i napełnia płomienistą gorliwością o zbawienie jego duszy. Skromność, która w sposób przedziwny kieruje każdym spojrzeniem Jego, każdym słowem, każdym poruszeniem, każdym krokiem. Skupienie, które pośród rozmowy i pracy i spoczynku trzyma najświętszą duszę Jego nieustannie podniesioną do Boga i nieustannie z Nim połączoną. Pamiętaj, że świętość życia naszego polega na czynach zwyczajnych, że doskonałe wykonywanie zwykłych spraw zbliża nas do celu naszego, a niedoskonałe oddala. Biorąc wzór z Chrystusa Pana, ucz się czynić dobrze, cokolwiek czynisz.
Wezwanie dnia. Zapraszamy Cię dziś do tego, aby dać świadectwo. Może zechcesz dać dziś świadectwo swojego przeżywania tych rekolekcji. Jeśli chcesz się podzielić swoim doświadczeniem, napisz świadectwo Twojego przeżycia tych rekolekcji i wyślij na nasz adres adrian kropka totustuus małpa gmail kropka com. To bardzo ważne. Dzięki temu Twoje świadectwo będzie mogło dotrzeć do większej liczby osób, pozostając anonimowym, ponieważ w świadectwach wspominamy tylko imię osoby. Nasze świadectwa są tym, co ma największą siłę, aby zachęcić kolejne osoby do przeżycia tych rekolekcji. Dlatego zachęcamy Cię i prosimy, jeśli doświadczyłeś lub doświadczyłaś w tych rekolekcjach Bożych łask, daj świadectwo i napisz o tym na adres adrian kropka totustuus małpa gmail kropka com. Akt oddania. Dopisz dziś na swojej kartce słowa w zjednoczeniu z sercem Jezusa i mocą Jego miłości. Świadectwo z rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Spotkanie, które przewartościowało wszystko. Oddałem swoje życie w ręce Maryi piętnaście lat temu, na początku mojej drogi nawrócenia. Moja historia to wiele lat hedonistycznego życia, w które wkroczył Bóg i Najświętsza Panienka. Spotkanie, które przewartościowało wszystko. Dziś, kończąc trzydziestotrzydniowe rekolekcje, uzmysławiam sobie, jak inna jest moja wiara i relacja z Bogiem dziś w porównaniu do tej sprzed piętnastu lat. Wtedy byłem żyjącym duchowymi uniesieniami neofitą. Nastawiałem się na emocje i uczucia, czyli na takie momenty, kiedy Bóg jest dosłownie na wyciągnięcie ręki. Po kilkunastu latach już nie jest tak emocjonalnie, jest inaczej. Czasem trudniej trwać, trudniej być wiernym, kiedy się Boga aż tak nie czuje. Jest czas doświadczania własnej marności i słabości. Potrzeba pokuty. To słowo dopiero od niedawna jest w moim słowniku. Nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca tak, spowiedź tak, różaniec tak, rozważania tak, Eucharystia tak, ale pokuta? No właśnie. Czy to o odklepane modlitwy po zakończonej spowiedzi chodzi? Z dnia na dzień treści rozważań wciągały mnie coraz głębiej i zmuszały do stawania w prawdzie, że nie jest ze mną dobrze. Klapki spadły mi z oczu. Moja nędza. Maryjo, ratuj. Czas rekolekcji tyle obnażył, tyle trudnych rzeczy mi pokazałaś, Maryjo. To teraz pomożesz mi coś z tym zrobić, naprawić. Wiecie co? Ona jest. Naprawdę pomaga sprzątać moje serce. Zostańcie z Bogiem i Maryją. Jacek.
Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę w w w kropka wenanty kropka p l.